Dzień dobry wszystkim. Kolejny film. Zaczniemy dzisiaj od strelicji. Zobaczcie, ile liści porozwijały. Wielkie, piękne liście. Tu już kolejny się szykuje do rozwinięcia. Tak jak Wam mówiłem, tajemnicą sukcesu jest po prostu nawóz do pomidorów, który dodaję raz w tygodniu, podlewam nim. Duża zawartość potasu i to jakoś mobilizuje do rozwijania kolejnych liści. No pięknie wyrosły. Robią się już takie majestatyczne, wielkie. Kolejna rurka. A za oknem pojawił się nowy element wystroju moje, otoczenia mojej szklarni. Zaraz Wam pokażę, co tam stworzyłem. No robi się ładnie z tymi strelicami. Mam nadzieję, że jeszcze one tutaj sporo urosną. Mają tu przestrzeń. Tak naprawdę zostało im tu jeszcze sporo metrów nad głową. Także niech rosną w górę. Wziąłem się za rozbieranie kompostownika. Już część ziemi wybrałem i zastanawiacie się pewnie, gdzie ta ziemia trafiła. Otóż pokażę Wam za chwilę. Tutaj trafiła ta ziemia. Jeszcze nie do końca jest wypełnione to koryto górne, ale już dużo mi nie zostało. Mówiłem Wam w którymś filmie, że będę robił sobie tutaj taką kilkupoziomową donicę dużą. W tym miejscu niezagospodarowanym między sąsiadem a, a moją szklarnią. No i jedna z tych donic już właśnie powstała. Jeszcze nie wiem, co tutaj posadzę. Na pewno jakieś kwiaty. Nie, nie będzie tutaj warzywek, tylko będą tu na pewno jakieś kwiaty ozdobne. Myślę, że będzie to wyglądało fajnie. W tamtym miejscu powstanie jeszcze jedna taka donica w niedługim czasie. A poza tym muszę jeszcze tutaj przerobić ten malutki warzywniaczek. No zobaczymy. Na razie jeszcze nie mam pomysłu, ale chciałbym, żeby to fajnie współgrało. Może z takich samych desek tarasowych po prostu sobie tutaj zrobię ten warzywniak. No dobra, zajrzyjmy jeszcze może przez szybę do środka. O, walnąłem w szybę. Odbija się słońce, nie będzie za wiele widać. Dobra, wracamy do szklarni. Wracamy do szklarni, bo zobaczcie, jak figa wystrzeliła w powietrze.
To jest tegoroczny przyrost od tego miejsca zdrewniałego. Tu się zaczęło i zobaczcie, ile przyrosła już w tym sezonie. Już prawie, no jeszcze i tam pół metra do tego sklepienia dachu brakuje. Także poczekam jeszcze chwilę i obetnę jej czubek, żeby się rozkrzewiała. Dżungla, dżungla się zagęszcza. Wszystkie roślinki czują się świetnie. Wentylatorek chodzi. W tej chwili jest czterdzieści cztery stopnie pod dachem. Przy gruncie trzydzieści dwa. Wentylator sobie tam mieli powietrze. I powiem Wam, że najbardziej to ciepłe powietrze dmuchające z góry pasuje yy, Waszyngtonii. Wypuszcza normalnie takie wielkie liście na potęgę. Długaśne, zaraz je zacznie rozwijać. Ale widzę, że i to miejsce tutaj mega pasuje. Obok strelicji. Basioczek. Basioczek ma się nieźle. Miałem dokumentować jego wzrost. I powiem Wam, że o, urósł, yy, ośmielę się nawet takie stwierdzenie, że dwukrotnie od czasu wsadzenia go tutaj. Nie wiem dokładnie, jaki to był okres. W poprzednich filmach na pewno to jest. Ponadto roślinki okrywowe rozrastają się pomalutku. Nie tak szybko, jak się spodziewałem, ale muszę mieć też czas, żeby się ukorzenić. Także dżungla pomalutku zarasta. Póki co nie widać żadnych objawów yy, na żadnych z roślinek, żeby któreś jej tu nie pasowało, czy się nie przyjęła, czy jakieś procesy gnilne zachodziły, czy, czy nie wiem, grzyb, no już nie będę wymyślał. W każdym razie no wszystkie rośliny są w świetnej kondycji, jak sami widzicie. Zajrzymy do kiwano. Cały czas rośnie. Jeden byk. Tu się schował pod liściem drugi. No jest ich więcej. O, ten też już troszeczkę podrósł. Jest dużo takich mniejszych jeszcze, także zresztą pokazywałem Wam w poprzednich filmach, nie będę powielał tematu.
Pomidorki się pojawiły. Pomidorki koktajlowe. Szczerze spodziewałem się, że będą rosły w takich, e, takich gęściejszych skupiskach. Że to będą takie kiście nafaszerowane tymi małymi pomidorkami. Natomiast one takie są poprzerzedzane. Ale nic, ważne, że są. Jest ich sporo. Pomidorek purpurowy. Na razie nie widzę owoców. Nie widzę owoców, ale są kwiaty, także lada moment pewnie się coś pojawi. Tamarillo, zobaczcie, jakie listki wielkie się porobiły. Też im to stanowisko tutaj bardzo odpowiada, widzę. Czują się tu świetnie. I bardzo dobrze, o to chodziło. Jeszcze rzut oka na Cavendisha, na tą moją akuminatę, która tak bujnie ruszyła. To jest jeszcze liść z zimy. Ten i ten, to są dwa liście zimowe. Natomiast od początku sezonu, zobaczcie, odtąd jest praktycznie przyrost. I już idzie następny liść. Tutaj. Także też ma tutaj fajne stanowisko. Pasuje jej. Tutaj jest jej młodszy brat. Na tym liściu jakieś takie przebarwienia mi wyszły. Ja nie wiem, czy nie przesadziłem z nawozem w którymś momencie. W każdym razie każdy kolejny już wychodzi. Nie jest jakoś mega wybarwiony, ale zdrowy. Także nie przejmuję się tym zupełnie. Co jeszcze? Obciąłem szczyt papai. Powiem Wam, że te liście na szczycie zatrzymały się po prostu od dłuższego czasu. Nie było widać żadnego, żadnego postępu we wzroście tych liści. Natomiast ma odrosty boczne. I zdecydowałem się, żeby ściąć ten czubek i zmotywować do wzrostu po prostu pędy boczne. Zobaczymy, jaki będzie efekt. Pomelo rosną cały czas. Nie w jakimś zastraszającym tempie, ale rosną. Monstera variegata. Powiem Wam, że spodziewałem się, że to ukorzenianie pójdzie dużo sprawniej. Kupiłem te sadzonki, sadzonki, te pędy cięte do ukorzenienia jakoś na początku maja. Mamy już połowę czerwca, słuchajcie. I widać, że liście są w świetnej kondycji. Nic się złego nie dzieje. Także one sobie yy, wodę pobierają w sobie tylko znany sposób z tego spagnum, bo powiem Wam, że jakiejś tam zatrważającej ilości korzeni to raczej nie ma w tym słoju.
Drugi z tych liści, który troszeczkę lepiej rozbudowuje tą bryłę korzeniową, trafił już w bigos. I też widać, że ma się świetnie. Ale spodziewałem się, że przez taki okres to one już będą miały taką bryłę korzeniową, że hej. A tu niestety nie. No nic, poczekamy. Z tymi roślinami to najlepiej po prostu je wsadzić w spagnum czy w ziemię i zapomnieć. Nie zaglądać do nich codziennie, bo to nie ma sensu. Uważać tylko, żeby podłoże nie przeschło i czekać. Dawno nie było dębolistnego, także pokażę Wam, bo wypuścił mi w ostatnim czasie ten i ten liść. Także też się tutaj czuję, on jest w takim półcienistym miejscu. Nie jest na, bezpośrednio na słońce wystawiony, podobnie jak ta monstera. Ta monsterka też jest na tej ściance, tutaj zobaczcie, jaki ładny listek rozwija. Ona też ma takie półcieniste miejsce, jak w naturze. I czuje się tu najlepiej. Kolejna stoi w miejscu, ale żyje. No i taka moja na pół umierająca zebrinka, którą już spisałem na straty, ale jeszcze dla świętego spokoju ją zostawiłem. No i zobaczcie. W ostatnich dniach pokazał się taki listek mały. Nawet taka trochę wariegacja na nim <laughs> wystąpiła. Nie wiem, czy to są jakieś niedobory. No zobaczymy. Być może te młode pędy po prostu tak wyglądają. W każdym razie bardzo ładnie. Także żyje. Dobrze, że jej nie, nie spisałem na straty. No dobra, bo już się film trochę długi robi, nie będę za, zanudzał. Życzę miłego dnia i dziękuję za obejrzenie tego filmu. Cześć, do następnego.